Kaczuszka Film Studio prezentuje. Spokojnie, admirale! Spokojnie!
Leszczu, musisz się jeszcze wiele nauczyć. Koniec treningu na dzisiaj. Lepiej przemyśl swoje zachowanie.
Admirale?
Admirale Trąbka, przyjechał doktor Johnny. Ten doktor Johnny. Z laboratorium członki Mielonki 69. Musimy jechać.
Dobrze, a więc wybierajmy się tam.
Ja idę się zesrać, przypilnuj tego gnojoszka.
Zbierać się i wypierdalać.
Big W. Big W. Daj szlugi.
Zostaw te szlugi, bo ci wąs zgoli.
Nowy Sobol, słuchamy.
Dobrze, a więc musicie zdobyć dla mnie trochę gunpowderu. Taka jest misja od admirała Trąbki. Musicie dokonać tego. Pewnie zastanawiacie się, czemu zmienił mi się głos, ale to przez to, że mam teraz problemy. Słuchajcie, tu są specjalne miejsca, do którego musicie iść. Ja idę odpocząć.
Ach du Scheiße! Wo ich bin da? Gdzie ja jestem do jasnej, ciasnej? Klub Zielarski, Nysa. Gołębinów pewnie mają działki hodowlane.
Doktorze! Doktorze! Doktor! Doktor! Doktorze! Doktor! Doktor!
A, meine Studenten! Kiedyś myśmy się ostatnio widzieli. To już chyba rok, odkąd pokonaliśmy kaczo śmierć Truszylo. Pamiętam. Wybieram się do ośrodka badawczego zbadać kilka próbek z jeziora tutaj, rozumiesz, żeby tam moim synom dać. Do admirała Trąbki muszę mojego Nie, proszę! Przepraszam, czasem mam takie napady.
Proszę, proszę. Doktor Rzadkowski z Wydziału o Dupie Marynie.
Admirał Trąbka.
Witam pana serdecznie.
Witam szanownego gościa.
Siadajcie, doktorze, siadajcie.
Szeregowy Sobol. Cóż tam za interesy <clears throat> prowadzą panowie dzisiaj?
Jest pewna kwestia do rozważenia. Jak wiecie, ostatnie badania nad instytutem wyszły dosyć prawidłowo.
No, zgadzam się. No. Konsensus wśród prowadzących jest taki, że no niestety brak dostatecznych obserwacji.
Słyszał doktor o projekcie S-Kurwiel?
Nie mów, że też kojarzysz projekt S-Kurwiel. Czy to jest jakaś przełomowa dziedzina nauki? Gdzieś mi to przeszło jednym uchem, wyleciało drugim.
Szeregowy.
Ponoć mówią w kuluarach.
Kacza Flota jest wdzięczna, że jednak wróciłeś w nasze szeregi, szeregowy. To wszystko przez kacze halne. Kacze halne. Sytuacja jest prosta, doktorze. To są akta sprawy. Jeśli chodzi o serum S-Kurwiel, jesteśmy aktualnie na najlepszej pozycji, jaką możemy. Możemy zmonopolizować serum super żołnierza na całej Kaczolandii.
Żeby zyski ze strat kapitałowych na rynku po prostu poszły.
Nie chodzi o zyski, tu chodzi o władzę. Zobacz, obiekt testowy, jaka zmiana po 3 miesiącach.
3 miesiące przed wstrzyknięciem serum. Nie, ale admirale, to jest niemoralne do zarządzania po prostu. Nie można takich rzeczy robić ludziom.
Doktorze.
Oczywiście, że efekty są niesamowite, wręcz niewyobrażalne. Natomiast
Doktorze, doktorze, zobacz, a tak? Jesteś przekonania, że jednak liczy się to, co się dzieje w świecie, a nie zdrowie ludzkie i władza? Pomyśl o nim!
Jaki będzie impuls waluty?
Nieważne.
Jaki będzie impuls waluty?
Impuls waluty nie jest ważny.
Nie mogę. Serum wykonane z tkanki mięśniowej. Tak wygląda naprawdę.
Tak wyglądał materiał genetyczny, z którego pobraliśmy pół serum.
Natomiast nie wydaje ci się, admirale, że takie postępowanie doprowadza do upadku moralnego społeczeństwa i...
Doktorze, myślę, że w naszej firmie, naszej branży,
A ty co się ktoś ci pozwoli się odzywać?
Szeregowy, spokojnie. Nie podnosić głosu na moich ludzi.
Przepraszam.
Nie ma mowy na moralność.
Szeregowy, spokojnie. Wśród nas jest pan bezpieczny.
Szeregowy Sobol będzie pouczał mnie o moralności. Ten sam, który walczył z grubasem.
Doktorze.
Pamiętasz swoje?
Doktorze, musimy wypiri.
Dzięki naszemu serum S-Kurwiela możesz poczuć to, co jest pragnące twojej władzy. Kryzys militarny, brak żołnierzy, to wszystko możesz zdobyć dzięki serum S-Kurwiela. W łatwych tabletkach rozpuszczających się w wodzie możesz zwiększyć swoje mięśnie w bardzo szybkim tempie, a twój żołnierz na pewno będzie zadowolony.
Przyrost mięśni o 200% tylko 2 miesiące.
Zwiększona kondycja fizyczna nawet o 120!
Zwiększona laktacja oraz przyrost
Dzięki temu serum w skali edgingu wzrośniesz na pierwsze miejsce. Kobiet, twoje stopy staną się piękniejsze.
Wow, jakie piękne!
Pomyślałbyś, że ten zwykły żołnierz zostanie tylko na niższym stopniu, ale jednak może się wszystko zmienić w 3 tygodnie. Powiększ swojego żołnierza 10 cm, kurwia cię sąsiad? Pamiętaj, że twój super żołnierz może zawsze zrobić z niego to. Lub to. Lub nawet to. Zainwestuj w super żołnierza.
Jako Kacza Flota nie chcemy tylko wspierać świata jako armia. Chcemy go również wspierać w branży marketingowej. Dzięki naszemu serum nasze prototypy są całkowicie bezpieczne.
Pomocy! O, pomocy!
Nie wiesz, że musimy robić takie kurwa gówniane rzeczy. Myślałem, że po uratowaniu świata będziemy mieli chociaż awans.
Co zrobisz? No nic nie zrobisz. Co to jest? Barczak!
頑張れ頑張れ。